Cześć, jestem Mateusz, firma mkbike. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Państwu skarpetki kompresyjne firmy Endura. Skarpetki, jak widać, dostępne są w dwóch wariantach kolorystycznych, czarno-czerwonym bądź biało-szarym. Na co warto zwrócić uwagę? Skarpetki dosyć wysokie, sięgają mniej więcej pod kolano. Posiadają panel na palcach wykonany w technologii bezszwowej dla zwiększenia wygody. Podobnie wygląda sytuacja z panelem na piętach. Dodatkowo skarpetki posiadają oznaczenie lewa i prawa, co ułatwia ich poprawne założenie. Jeżeli chodzi o wstawki zarówno na palcach, jak i na pięcie, zostały dodatkowo wzmocnione nylonem. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim rozciągliwy panel na środku stopy zapewnia wysoki komfort chodzenia oraz dodatkowy panel rozciągliwy nad kostką. Jeżeli chodzi o same skarpetki kompresyjne, skarpetki te ułatwiają odpoczynek mięśni, zwiększają wydolność mięśni oraz przede wszystkim chronią nas przed żylakami. Polecam te skarpetki wszystkim osobom, którym zdarza się odczuwać dyskomfort związany z zbyt długą jazdą na rowerze. Jeżeli występują bóle nóg, bóle mięśni, szczerze polecam te skarpetki. Pomogą one zmniejszyć te bóle oraz zwiększyć komfort samej jazdy. Skarpetki te idealnie sprawdzają się również jako skarpetka dla przedstawiciela handlowego. Wiadomo, praca w większości siedząca, nogi mają tendencję do puchnięcia dzięki kompresji. Nogi zachowują świeżość oraz lekkość. Zapraszam Państwa do zakupu tego produktu na naszej stronie internetowej dobrerowery.com.